Szukanie niszy na Amazonie K D P niewątpliwie nie jest czymś prostym. Tak, aby znaleźć dobrą niszę, musisz mieć naprawdę spore doświadczenie na tej platformie. Jest jednak kilka fajnych tipów, które mogę Ci podsunąć w tym materiale, tak aby znaleźć dobrą niszę na Amazonie. Przede wszystkim pierwsza rzecz, yy, szukamy, na początek rozpędzamy się jakby wpisując bardzo ogólne frazy typu coloring book, tego typu rzeczy lub właśnie przechodząc w najnowsze realizacje sprzed dziewięćdziesięciu dni, tak jak ja to teraz zrobię. Przechodzimy sobie w realizację w dziewięćdziesięciu dni i musimy po prostu grzebać w całym tym Amazonie, tak aby znaleźć coś fajnego. Przykładowo, znajdujemy sobie tutaj jakiś Debbie Macomber Coloring Book. Wygląda to dosyć tak fajnie, ma fajny bestseller ranking, bo sto trzydzieści sześć tysięcy. Em, dodane to było w grudniu. E, ciekawa nisza do analizy i już takie rzeczy możemy sobie analizować w Helium tą metodą, którą pokazałem w materiale, e, na tej samej playliście. E, fajna rzecz, warto sobie ją dodać do zakładki i lecimy dalej. Na podstawie właśnie tych dziewięćdziesięciu dni ostatnich realizacji. E, tutaj mamy jakieś sto Flowers Coloring Book. E, na takie frazy ogólne typu flower, tiger, e, tego typu rzeczy jest niewątpliwie bardzo ciężko się przebić. E, wiadomo, jest szansa, jak wystartujemy z dobrą reklamą, zdobędziemy opinię, ale tego typu frazy ciężko. Warto mieszać kilka nisz, e, przykładowo, o, tutaj mamy znowu Debbie Macomber, ale przykładowo możemy mieszać sobie dla przykładu Easter z, e, nie wiem, jakimiś zwierzątkami. Wtedy jest większe prawdopodobieństwo sprzedaży i właśnie fajnie to czasami zaskoczy. Można mieszać z walentynki przykładowo z, e, z, o, no tutaj przykładowo są konie, no to teraz mi się podsunęło, że możemy zrobić jakieś konie w walentynki, horses and valentines, albo jakieś żarty. E, generalnie jak zmieszamy trzy ogólne nisze, zauważyłem, że fajnie zaskakują tego typu produkty. E, c-, e, to coś z tym Macomberem to jest coś właśnie nowego tutaj, ewidentnie. Tego typu produktów, co tutaj stworzył, stworzyła jakaś osoba, nie możesz tworzyć, ponieważ Five Nights at Freddy's to jest marka zastrzeżona, e, to jest bodajże gra na komputerze, która występuje już od, e, która powstała już jakiś czas temu, więc, e, jeżeli to nie jest twórca, czy też ktoś powiązany z tą grą, y, to łamie te wszystkie prawa autorskie tutaj, ale niewątpliwie no, zarobek jest duży, no ale dostanie bana, więc coś za coś. Może też zostać pozwany za firmę. E, no i cała właśnie rzecz polega na tym, żeby szukać, szukać tutaj fajnych rodzynek, analizować je w Helium i znajdować słowa kluczowe, które mają małą ilość konkurencji, a sporą liczbę wyszukań. Wiem, że to jest teraz tak, że łatwo się gada o tym, ale po prostu trzeba kombinować. Czasami nawet w ogólnych niszach zaskoczy ci coś fajnego i masz ogólną sprzedaż, yy, która wpływa na twój dochód pasywny w miesiącu.
Mam nadzieję, że coś z tego materiału wyciągnąłeś, bo to jest fajny tip z tymi ostatnimi dziewięćdziesięcioma dniami. E, więcej informacji udzielam w kursie, jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam na stronę quality power kropka p l i koniecznie obejrzyj całą playlistę odnośnie Amazona, wtedy dowiesz się znacznie więcej, bo w tym materiale to jest garstka wiedzy, którą prezentuję w całej playliście. Pozdrawiam serdecznie, Quality Power.